Jak się wczoraj dowiedziałam, to no, struchlało serce, bo jednak to jest strach. To byli spokojni ludzie. Jeżeli chodzi o tych, co zostali zamordowani, to byli naprawdę spokojni ludzie. Nie mogę na nich złego słowa powiedzieć. I ten młodszy syn ich, to tak samo widziałam, do pracy jeździł do Cersanitu codziennie i też nie mogę powiedzieć, że był jakiś niemiły czy coś. Wiadomo, czasem zdarzały się tam jakieś tam kłótnie czy coś, jak to w rodzinach, ale nie można nic powiedzieć, że to była jakaś zła rodzina.
Ci młodzi mieszkali tutaj ze 4 lata, bo ten starszy pan to był ich wuj i zapisał im to całe gospodarstwo. Żyliśmy sobie w zgodzie, tak jak mówię, bo widzi pan, nieogrodzone.
Mhm.
Do spotkania z tym Januszkiem cześć, z tymi synami zawsze dzień dobry mówili.
Mhm.
Także no, jest mi trudno.
Bo on dwóch synów miał, tak?
Znaczy oni mieli troje dzieci, no ale dwóch synów tutaj mieszkało.
Troje dzieci, córka.
Córka mieszka w Krasnymstawie.
Mhm. I dwaj synowie tu mieszkali.
Młodszy pracował w ceramice w Krasnymstawie, a starszy prawdopodobnie wyszedł z więzienia. My też niewiele wiemy, bo to już jak się przyprowadzili jakiś czas temu, to ludzie to na wsi gdzieś widzieli.
Mhm.
Tam ktoś nieraz coś powiedział, że jeden syn w więzieniu siedzi.
Mhm.
No.
I przyjaciel, i sąsiad, od młodych, od dziecka. Zlitował się nad nimi. Oddał im gospodarkę. Oddał im wszystko. Co się odwdzięczyli.
Wczoraj po godzinie 17 do krasnostawskiej komendy zgłosiła się kobieta zaniepokojona tym, iż nie może skontaktować się ze swoimi rodzicami, którzy mieszkają w miejscowości Piaski Szlacheckie. Dyżurny nie zbagatelizował tej informacji i na miejsce wysłał policjantów. Gdy mundurowi przybyli na miejsce, w jednym z pomieszczeń budynku mieszkalnego na podłodze znaleźli ułożone trzy ciała. Zwłoki były przysypane białym proszkiem, okryte plandeką i ukryte pod styropianem. Już wiemy, że były to ciała rodziców zgłaszającej oraz ich kuzyna.
A jak wyglądał dom?
Odnośnie szczegółów nie mogę udzielać informacji. Tutaj kompetentny jest prokurator okręgowy z Zamościa. Mogę potwierdzić jedynie, że do sprawy jeszcze wczoraj zatrzymaliśmy dwie osoby. Od wczoraj na miejscu pracuje zespół prokuratorów, policjanci z Wydziału Techniki Kryminalistycznej i szereg innych specjalistów.